Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj jak zwykle będziemy sobie rozmawiać o sztuce. No i od tego odcinka, że tak powiem, chciałbym, żebyśmy się zmierzyli troszeczkę z inną, z innym formatem, z inną formą wypowiedzi. Dzisiaj rozpocznę taki indeks artystów, no powiedzmy dla mnie ważnych, współczesnych, ale też nie, nie tylko. Zaczniemy bezpiecznie, czyli zaczniemy od artystów już dawno nieżyjących, znaczy się od Jerzego Dudy Gracza. Jerzy Duda-Gracz żył w latach tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy do dwa tysiące czwartego i załapał się oczywiście na upadek komunizmu, na czasy transformacji i no i cóż, i no to trzeba powiedzieć, że mniej więcej gdzieś tam chronologicznie obok niego są tacy artyści jak Oba, Opałka, Liebenstein i, i wielu innych. No i tak, i pan Jerzy Duda-Gracz jest najbardziej znany z takich obrazków, w których ci polscy jacyś tacy nieudani powstańcy w tych w różnych takich czapkach, jakieś takie grube baby, które, nie wiem, jeszcze przed chwilą zbierały kartofle, to wszystko tam gdzieś tam jest. Jakaś tam tęsknota za Polską, a jednocześnie takie naigrywanie się, humor i, i pewna satyra. Więc naraz umiłowanie i krytyka. I to jest jeden z tych ludzi, co mówi, że kocha i nienawidzi Polski. I właśnie, właśnie. Myślę, że tym bardziej warto o nim porozmawiać. Tutaj nasza rozmowa będzie miała na celu przybliżenie nie tylko dorobku artysty, ale przede wszystkim postaci samego, samego twórcy. No, początek kariery Dudy Gracza wiąże się z tym, iż jest to człowiek, który jednak wychował się i, i spędził większość życia w Częstochowie.
Miasto przesiąknięte tutaj tą religijnością, tradycją i tak dalej, i tak dalej. I początki tam jego dzieciństwo, y, potem perypetie jakieś takie szkolne i tak dalej, to sam Duda Gracz mówi, że w ogóle nie ma o czym mówić i że, że pan Jerzy był zdania, że to była rzecz okropna. Więc prawdopodobnie jak wielu wybitnych artystów był outsiderem. Natomiast co jest w tym ważne? No, jakby na początku jego sztuki motywuje go przede wszystkim krytyka. Taka poczucie niesprawiedliwości, buntu i krytycyzm wobec tego, co go otacza, tych wszystkich takich świętoszkowatych typów, co e, osobowości, co wiecie, raz w tygodniu idą do, e, do kościoła, a sześć dni w tygodniu mają ochotę sąsiada utopić w rynsztoku. No i on to tak portretował z taką dużą dozą e, krytyki społecznej. E, no i tak ekscytował się tym, tymi przemianami politycznymi. W ogóle to jak kończył studia, to był rok mniej więcej tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, to akurat jeszcze wtedy władza komunistyczna wpadła na ten piękny pomysł obarczenia Żydów częścią winy za brak prosperity w Polsce i w ogóle takie tam mery. W związku z tym pan Duda Gracz miał też duże nieprzyjemności z tego powodu, bo jakoś poznawał tą kulturę, inspirował się nią i, yy, i współpracował z, z domami kultury żydowskimi. W związku z tym na przykład po skończeniu studiów <laughs> wylądował na etacie w pracy w fabryce. To dość <laughs> zabawne, bo sam mówi, yy, mówił wielokrotnie o tym w paru wywiadach, że komunizm go nauczył yy, rygoru pracy, że yy, nieważne czy masz wenę, yy, masz dobry, zły dzień, idziesz na godzinę określoną pracować i malujesz. I że ten rygor pracy był dla niego ważny, że on do końca miał mniej więcej w ten sposób, pod czym ja się oburącz podpisuję, że trze- trzeba po prostu mieć też ten rygor taki prawie rzemieślniczy, że jest dobrze, jest źle, idziemy do pracy, z rozczarowania i frustracji też możemy coś stworzyć i okej. No i te pierwsze prace właśnie miały jakieś tam e, takie wtręty trochę patriotyczne, trochę prześmiewcze z tego patriotyzmu i tak dalej.
Ale no, artysta następnie miał zawał serca, wskutek czego przewartościował sobie to wszystko, że tam Bóg, honor, ojczyzna i w tym całym krzyku o tym wszystkim brakuje trochę e, miejsca na człowieka. I tutaj powstały bardzo piękne takie z prowincji pejzaże, gdzie na pierwszym planie pojawiły się jakieś takie bardziej fantastyczne potworki, a nie, nie jakieś tutaj wiejskie baby albo jacyś nieudani ułanie, czy powstańcy, czy cokolwiek w tym stylu. Więc odpłynął troszeczkę w latach osiemdziesiątych już od tematów takich drażliwych społecznie i się zuniwersalizował. Tak czy inaczej, do końca życia Duda Gracz pozostaje malarzem figuratywnym, przedstawiających, więc coś, co jest mi bardzo bliskie. Pejzaże, które są w tle jego obrazów, są absolutnie wspaniałe. Te potworki na pierwszym planie, cóż, to trafia do mojego czarnego serduszka oczywiście, ale nie każdemu się podoba. No i taki to był artysta zawsze, który miał dużą, duży niefart do krytyki w naszym kraju. U nas wszystko się krytykuje. A też pan Duda trochę marudził. <clears throat> Natomiast miał szczęście do widowni, ponieważ w przeciwieństwie do sztuki takiej współczesnej już, takiej bardzo elitarnej i tak dalej, no to, no to właśnie on nie popadł w taką ekstrawagancję, w taki snobizm, żeby być niezrozumiałym. Dla niego zawsze było ważne, żeby osadzić się jakoś w sposób zrozumiały w rzeczywistości. Nie były to jakieś super wyabstrahowane rzeczy, a jednocześnie w tej formie malarstwa, moim zdaniem tradycyjnego, e, sięgnął on mistrzostwa, można powiedzieć. Może to się komuś nie podobać, że jest zbyt literackie, zbyt, nie wiem, zaściankowe, takie. Ale jaka jest tradycja w ogóle? Czym jest tradycja? Tradycja jest czymś ważnym. Oczywiście potencjał jakby kultury jest i, i niszczący, i budujący. Sam Duda Gracz pisał, że gdyby, bo tam się pojawiają motywy biblijne i tak dalej, tak jak mówię, to jest jeden z moich osobistych mistrzów, więc cóż, on, on sam mówił, że ma mieszane uczucia wobec naszego kraju, naszej kultury, naszej sztuki, ludzi w ogóle i tak dalej. W każdym razie pojawiają się często tam motywy biblijne I on osadza tego, tego Chrystusa w współczesności jak gdyby. I on powiedział, że on nie ma w ogóle wątpliwości, że gdyby nagle wskrzesić tam Jezusa, to na pewno byśmy mu dokopali i go ukrzyżowali drugi raz i utopili w jakimś bagnie i tak dalej, tylko zawsze go zastanawiało, jak daleko byśmy się posunęli, jeśli chodzi o okrucieństwo i czy byśmy przebili znacznie te okrutne i starożytne czasy rzymskie. I diagnozę społeczną no miał taką naszego społeczeństwa dość krytyczną i można tu powiedzieć, że był w jakiś sposób tam nauczycielem, trochę demagogiem, ale, ale był to głos ważny, niebagatelny. No i w takiej epoce, wiecie, buntu przed, po socrealistycznego, jakiegoś tam modernizmu i tak dalej, to myślę, że na większą krytykę niejednokrotnie człowiek był narażony, pokazując coś przedstawiającego, mającego jakieś osadzenie w rzeczywistości określonego i tak dalej. Oczywiście można pójść w abstrakcję, można coś wymyśleć, tylko jaki jest gwarant, że to w ogóle jakby ten cały koncept nie, nie zasłania tego, że w zasadzie to nie umiemy malować. Nie? Więc tutaj takiej wątpliwości nie ma. Pan Duda Gracz <laughs> bardzo, bardzo był dobrym warsztatowo malarzem. Niestety już nie żyje, bo gdyby żył, to można by to skwitować takim, takim powiedzeniem, że brawo Duda, graj nam dalej. Ktoś tak kiedyś w księdze pamiątkowej mu napisał na wernisażu i no ja myślę, że dalej to malarstwo gdzieś tam nam gra w środku. Nie jest może to najbardziej łatwe malarstwo, pojawia się jakoś tak wycinkowo w podręcznikach do polskiego lub w jakichś opracowaniach, ale to pewnie te segmenty, które pracują, a już broń Boże nie z jakimś takim wy- pogłębionym wywiadem odnośnie artysty. Mam nadzieję, że bo to, co ja tutaj mówiłem, to jest jakaś suma kilku wywiadów z Dudą Graczem. Na szczęście można to znaleźć na YouTubie jeszcze, nie tylko u mnie, ale dam wam pojęcie, że to nie jest jakiś taki narodowo-wyzwoleńczy malarz do końca, że to jest osoba, która cierpiała na taki mm, trudny rodzaj patriotyzmu, obarczony również pewną krytyką wobec naszego e, wspaniałego państwa, kultury i poprzednich wieków.
Tak więc być może to jest jedyny sensowny rodzaj patriotyzmu, ale to na inną dyskusję. I właśnie chciałem powiedzieć tutaj na koniec, że no tak, Duda gra nam dalej i być i bynajmniej nie chodzi o e, tutaj o prezydenta, tylko o Jerzego Dudę Gracza. No nic, mam nadzieję, że ta pogadanka Wam się podobała. E, mam nadzieję, że taki format filmów też Wam się spodoba, bo będę teraz troszeczkę gadał też solo o sztuce i o artystach, o ich podejściu, o programach artystycznych, jakie mieli, w sensie o manifestach, o tym, o tamtym. I mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie dla siebie. Jeśli malujecie, to że jakoś się zainspirujecie, albo że nie poczujecie się sami myśląc tak, a nie inaczej. Chodzi tu o to, żeby przedstawić różne koncepcje twórcze, różne postawy ludzkie. No i jakoś was tu i mnie ubogacić tym wszystkim. Ja sobie chętnie przypomnę i chętnie wam pomogę wybrać swoją drogę, jeśli chodzi o sztukę albo o jej odbiór. Do zobaczenia następnym razem.